Siemano, witajcie. Z tej strony Janosix, bo tak się teraz nazywam. Witam was w pierwszym odcinku z serii. Nie wiem jeszcze jak. Myślę, że jakoś ją nazwiemy. A jak ktoś chce, żeby się jakoś nazywała, to niech pisze w komentarzach. I startujemy sobie na mapce Felsbrunn. Nowy kierownik. No i to tyle w sumie z gadania. Od razu sprzedaję, tylko sobie wyładuję to. Od razu sprzedaję sobie jednego Fendta. Okej. Kurde, nie gdzie to się pojawia. Aha, tu. Dobra. Wchodzimy sobie w sklepik. Kurczę. Okej. Takie sprzedajemy. Silniczek. Ciążniczek. I agregacik oraz ciągnik Fiat. I kupujemy jednego chyba większego już ciągnika z modów. Jest to John Deere taki. Założę mu tuza, Komitas, koguciki, <clears throat> dodatkowe światła, konfiguracja największa. Dobra, konsolę nie, przednie błędniki tak i odbiornik tak jest. Kupujemy. I nam zostało jeszcze troszeczkę pieniędzy. A więc nie wiem, czy będzie starczyć, ale miałem taki duży siewnik wypatrzony. I on wymaga 170 koni, a ma 7 metrów szerokości. I on kosztuje 88 tysięcy. Więc sobie go kupujemy. I wolę tamten niż taki 4-metrowy. Jakiś on jest ciężki pewnie. Więc kupiliśmy sobie siewniczek i myślę, że przyczepę też zmienimy i może kombajn, nie wiem. Żniwa to myślę, że no, może sprzedajmy tą przyczepę. Nie, kombajn nie, tylko przyczepę. I przyczepkę kupimy sobie jakąś lepszą. Może też jakąś z modów. Typu to, o, takie coś, 11 ton, albo najlepiej, nie wiem, czy mi będzie starczyć, o taką przyczepę, 16 ton. Kurczę, dziwne takie koła trochę.
No takich to mi się nie chce jeździć. Dobra, zostawimy takie. Kolor przyczepy, no niech będzie, mi się najbardziej zielony podoba. Kupujemy. I zostało nam 14 tysięcy. W ogóle nie wiem, czy ktoś wie, ale da się na przykład jakieś cheaty wgrać czy coś takiego. I jak ktoś będzie chciał, żebym go pokazał, to wszystkim pokażę, bo sam mam. I najbardziej mi pomógł film od Arkisona, który pokazał najładniej. Więc no dobra, to zjeżdżamy sobie sprzęcikiem. Okej. Ja nie lubię podczepiać obciążników, niektórzy lubią, ale dla mnie to na przykład te John Deere to są dla niektórych za małe, dla niektórych za duże. I sobie zostawimy je po prostu. Jedziemy. Ogólnie chyba, jak nie wiem, nie dokładnie, ale staram się zrobić tak, żeby nie było tego małego ekranu. I w ogóle mnie gardło, ale staram się, żeby nie było tego małego ekranu, ale on chyba dalej jest. Nie wiem, jak to zrobić, kompletnie nie mam pojęcia. Duży ten siewnik, no taki to sprzęt, to zostawię sobie go na pewno na długo. Najprawdopodobniej jutro będzie odcineczek, bo znaczy w sumie dzisiaj pewnie będzie to odcineczek, bo ja go nagrywam o godzinie 8 jeszcze przed lekcjami, więc sobie go tu tak zrobiłem. Nagram go sobie, jak tu mniej więcej maszynami, może troszkę pokosimy. Zobaczymy. Wybiegam tam, a ciągnik jest tu, ale dobra. I myślę, że do Fendta sobie tura założę. Chociaż nie, obciążniczek sprzedam. Chociaż nie będzie na nic kasy, muszę zobaczyć, ile są po tamte kombajny. Na przykład Forshai jest za 80 tysięcy, a on ma szeroki naprawdę header. Może na tego Forshaja sobie zmienił, wiecie? Na Forschmidta, chociaż to nie pasuje na to, ale Forshai ma bardzo szeroki header, bo ma 6 metrów. No dobra, zmieniamy sobie na Forshaja. Sprzedajemy sobie ten kombajn, bo tu jest 4 metry, a u Forshaja, uwaga, będzie chyba 6. 6,1 chyba, czy 6,5. Szukamy Forshaja. 6,7 nawet ma. To dobra. Wchodzimy sobie w kombajnem. No to bierzemy tego Forshaja, chociaż tu nie pasuje, ale O, taki spoczko, taki sobie wezmę. Większy, mniejszy. Będzie takie coś. Już 90 tysięcy. Ciekawi mnie, czy na header będzie mnie kosztować. Uwaga, uwaga. 21 tysięcy na styk. Chociaż będę musiał kolor zmienić, więc to będzie kolejne. Dobra, to na szczęście kasy nie dodaję, czyli przyspieszenie. Taki też możecie sobie znaleźć. Standardowy. Dobra, biorę takie coś. Dobra, 2000 mi zostało, genialnie. Ale dobra, potem sobie lecimy. On jest najszybszy, bo tamten John Deere jedzie 43 na godzinę chyba. Nie wiem, bo go niedawno wgrałem i nie praktycznie go... Znaczy testowałem go na jednej mapce takiej swojej. Ale on, no, taki ma dużą moc, ale wolno jeździ jak na taki mocny ciągnik, bo dla mnie to on 50 na godzinę powinien jeździć. Nie wiem, jak się przełącza na ograniczenie prędkości, bo mi tu pokazuje coś. Więc nie wiem, nie mam pojęcia. Podczepimy sobie przyczepę. Ona jest duża, nawet pojemna, więc kilka zbiorników tego Forszaja wejdzie tam. Nie wiem, ale powiedzcie mi, czy wolicie takie na przykład kierownice, które mają trzy takie do kółka, trzy takie, nie wiem jak to powiedzieć, one tak łączą koło, czy takie dwie. No patrzcie, na przykład nie wiem, w jakimś to traktorze, nie, bo w każdym jest taka trzypunktowa chyba, to tak nazywa się. Na przykład tutaj jest też trzypunktowa w Zetorku, ale w Ursusie, nie każdym, tym Ursusie jest trzypunktowa, ale gdzieś to było. O, tu widać, widzicie, to są takie dwa te. To są właśnie, to jest dwupunktowa, a ta, co jest kierownica teraz w Forszaju, to jest trzypunktowa. I ja wolę tą trzypunktową, bo mi się bardziej podoba. W ogóle dwupunktowych to tak średnio. Jeszcze lubię, jak jest takie kółko, którym można kierować, bo to jest idealnie sztos. Takie coś jest dla mnie, bynajmniej, bo każdy ma swoich gust. Dobra, to jedziemy żniwować. <clears throat> Myślę, że sobie pokosimy na słomę, bo w sumie może... Kurde, znak. Okej. Bo może będę miał jakieś <clears throat> zwierzęta. Później pszenicę sprzedam.
A słomę sobie na przykład pobeluję, tylko po pszenicy sprzedamy dopiero. A nie wiem, jaka jest cena. Bo dzisiaj na odcinku tego wszystkiego nie sprzedam. Prędzej mi się to uda poza odcinkiem. A jak nie, to wezmę kredyt, trudno. Bo chociaż mamy w silosach też jeszcze, więc w silosie mówię sobie. A na następny raz to będę sobie siał rzepak, myślę. Bo rzepak mi najbardziej odpowiada. Bo bym chciał, bo rzepak jest drogi w sumie, ale mało sypie. I później po sprzedaży rzepaku bym sobie kupił jakieś mniejsze czy większe pole. Nie wiem, jeszcze pomyślę. Ale to małe, chciałbym i to duże posiać rzepakiem. To by mi no troszkę sypło i bym trochę kasy też dostał. Dobra. Jak mi się znudzi trochę koszenie, to sobie wsiądę do traktora i będę podjeżdżał, jak będzie sypał pracownik. Dobra. Dobra, teraz jest już gotowy. Jedziemy. Patrzcie, jak on zasuwa 17 na godzinę jedzie. Po prostu patrzcie normalnie, jak on zasuwa. Tylko pod górkę mu trochę wolniej pójdzie. Tutaj wolniej pójdziemy chyba. Czy nie? Poszedł. Elegancko. Dobra, zrobimy taką wysoką górę. I w drugą stronę też, żeby mi żadnego mijaczka nie zrobił. Żebym miał w razie robić. Tutaj na tym polu zawsze jak jest nowy rolnik, to tam na tym polu 18 zawsze jest kukurydza na początek, zawsze. Ja pamiętam, że zawsze tam jest kukurydza. Zawsze. Każdy. I zawsze jest chyba ten sam rolnik, który ma tam kukurydzę. To jest fajny ten Fortschritt S517, ale na takie mniejsze gospodarstwa szkoda, że nie dodali na Modhubie E514. To by był kompletny sztosik. Dobra, 1400 z poprzeczniaków nie jest tak źle. W środku jest cichsze bardziej, a na tym jest bardziej głośno.
W ogóle <clears throat> musicie jakąś tą serię jakoś to nazwać, bo tamtą na przykład nikt nie nazwał, a ja miałem nazwę, ale no już mi kuzyn usunął niestety, bo jestem dobry i daję kuzynom, ale to się nic nie stało. Jeszcze niestety kuzyn usunął swoją mapeczkę i to było przykre bardzo, bo ja tam swoją to tam dużo nie porobiłem, to mogę odnowić praktycznie. Znaczy, no nie odnowić, tylko zrobić nową, a on to naprawdę dałem mu swoją mapkę, którą dzieliłem czasem na przerwach pomiędzy lekcjami, bo na lekcjach nie siedzę, ale mam osoby, które siedzą czasami chyba. I to... Bo kiedyś nie zdążyłem wyjść, bo grałem w Minecrafta kiedyś jeszcze. W piątej klasie chyba to było, czy w czwartej, nie pamiętam dobrze. To normalnie, bo teraz jestem w szóstej klasie, to w piątej klasie to ktoś, pamiętam, że weszłem zobaczyć, czy ktoś gra z naszej klasy. A tam grały 3 osoby z mojej klasy i one się później nie zgłaszały na lekcji. I to było takie trochę podejrzane bardziej, ale ja później jak oni, bo w sumie ja tam nie grałem praktycznie, tylko chciałem zobaczyć, czy ktoś gra, bo to był taki serwer, na którym grałem z kolegami. <clears throat> No i wyszłem i tak sobie pomyślałem w sumie, że ja zostawiłem tam tego Minecrafta i normalnie by ktoś mógł pomyśleć, że ja gram i mnie na przykład podkablować, a z siebie by nie podkablowali. Więc szybko wyszłem. Ale na szczęście chyba nikt nie podkablował, bo do dzisiaj na razie nic nie mówiła pani. Więc dla nich to dobrze, bo ja bym mógł powiedzieć, że oni grali na lekcji, ale to już pani decyzja. Oj, pani zbiorniczek. Pewnie zbiornik, widzicie już normalnie. Jakaś paranoja. Dobra, ciśniemy sobie szybciutko, szybciutko. Naszego fędzika, fędzika, fędzika. W ogóle też za niedługo planuję live'a. <clears throat> Chyba albo w sobotę, albo w niedzielę, bo teraz bardzo dużo rzeczy robię tak w ogóle poza lekcjami. Uczę się do sprawdzianu, który mam w piątek. Angielskiego. <clears throat> I z dwóch rozdziałów, więc to naprawdę... <clears throat> Niech ktoś napisze w komentarzu, że ja też się uczę, to przypnę mu hashtag ja też się uczę, to wtedy mu dam serduszko.
Czy na przykład ucz się. Nie, ucz się. Na ten hashtag ucz się. Jak ktoś nie ma sprawdzianu, a jak ktoś ma sprawdzian i się do niego ma uczyć, to ja też się hashtag ja też się uczę, to przypnę tej osobie serduszko. Dobra, podjeżdżamy. Pytanie, czy to jest podjada? Podjada. Na szczęście. Dobra, jeszcze myślę, że tak z dwa zbiorniczki się z wami skoszę. I albo dopełnię przyczepy i resztę sobie skoszę poza odcineczkiem. A słomkę, tak pomyślałem, że w sumie słoma mi na razie nie będzie potrzebna. Jak będzie potrzebna, to przyłączam sobie na sieczkarnię, bo może mi akurat nie będzie potrzebna i tyle. Dobra, wysypamy. Podnosimy i wjeżdżamy. To ona jest w jedną stronę, słuchajcie, normalnie. Ciśniemy. <clears throat> Lecimy, lecimy, lecimy. Nie no, słuchajcie, skoszę ten jeden zbiornik i naprawdę już muszę się podszykować po lekcję, bo za chwilę 9:00, a ja od 9:30 chyba mam lekcję, więc muszę się jeszcze podszykować. Czy później, nie wiem, ale podszykuję się jeszcze pod lekcję. Więc lecimy. Później poza odcinkiem myślę, że też sobie zrobię orkę. Znaczy kupię pług, jak sprzedam to myślę i zaorzę sobie to. Chociaż w sumie mam siewnik, więc mogę od razu sobie też zasiać. Ale sypię. Pszenica.
W ogóle nie wiem czemu, ale nie mogę też rozpocząć streama z gry. Też jakby ktoś wiedział, to niech napisze mi w komentarzu, jak to się robi, bo ja kompletnie nie wiem. Naprawdę, kompletnie nie wiem. Na YouTubie tylko wiem. <clears throat> Na YouTubie to na odpowiadanie na pytania i to tyle w sumie. A tak to praktycznie live'a oprócz tego na YouTubie to nie umiem odpalić. Kawał pola ukosiłem tym Forshajem. Zlecimy, ponosimy. Dobra. Dobra, i wysypiemy sobie to. Okej, wsiadamy sobie do naszego fędzika. Lecimy. To jest 30%, to jest, to będzie ponad połowa. Będzie 10 ton. To się mieści 16 ton. To jeszcze praktycznie 3 zbiorniki tu wchodzą. No. A więc myślę, że tym akcentem kończymy ten odcinek. Jeśli Wam się podobał, to zostawcie łapkę w górę i napiszcie pod spodem hashtag też się uczę, albo ucz się, hashtag oczywiście też hashtag ucz się, albo hashtag też się uczę. To przypnę Wam serduszko. Zachęcam do subskrybowania kanału, zostawiajcie lajki w górę. W następnym odcinku może będzie jailbreak. Siema.